Dawid dziewięćset pięćdziesiąt. Kiedyś filmik puściłem, który był niepomalowany, niezrobiony jeszcze, ale teraz po remoncie jest wszystko pomalowany i proszę oglądać, wszystko działa jak trzeba. Mogę odpalić go. Ciągnik odpalam. Pali leciutko. Ładnie w chodzie. Wszystko na zlocie był. Dostał nawet puchar na zlocie, że ładnie odrestaurowany. I proszę oglądać wszystko. W tym roku też pojedzie na zlot. Na pewno. Tam tylko jeden był. A zlot się odbywał w Łazach. Sam kierownik przyjechał odebrać Dawida Brauna. Podobał mu się i przyjechał, zabrał, pojechał, wrócił. No, na polu trochę pracuje, wszystko bez zarzutów. Pali, ładnie wszystko zrobione. Zegary chodzą. Teraz będzie pokazane, jak zjeżdżam z pola u siebie.